Cześć, CAR_DOKTOR. Wybierasz się swoim samochodem na wakacyjne wyjazdy? Nie zapomnij o tych 10 rzeczach. Pierwsza rzecz. Nie zapomnij wziąć ze sobą olej silnikowy na dolewkę. Nawet jeżeli Twój samochód nie zużywa oleju w mieście. Może się okazać, że w trasie przy większym obciążeniu, przy prędkości autostradowej zaczyna ten olej pobierać. Lepiej wziąć ze sobą taki olej, jakim był zalany ten samochód. Podczas serwisu bardzo ważną rzecz, na co musicie zwrócić uwagę. Normy lepkościowe oleju. W tym przypadku jest 5W30 i w przypadku tego silnika 3.0 TDI norma producenta ma oznaczenie 504 00 507 00. Zdecydowanie lepiej wziąć taki litr oleju do bagażnika, który nie zajmuje miejsca, niż w nocy o północy na autostradzie w Chorwacji szukać stacji paliw, na której będzie taki olej, który macie zalany do silnika. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnych 9 filmów, w których opowiadam o takich prostych, teoretycznie banalnych tipach na wakacyjne podróże. Do zobaczenia. CAR_DOKTOR.